Witajcie! Udało mi się w końcu odpalić tego mojego chińskiego K T M A, ale to nie jest to, co było. Nie chodzi tak jak trzeba. Ale jaka może być przyczyna? Czyżby to, że zgubiłem kiedyś filtr stożkowy i jeździłem jakiś czas na pończosze i coś tam wpadło? Ale w tamtym roku jeździł do końca. No zobaczcie sami, jak chodzi nierówno. Ja go tu jeszcze troszkę na tej śrubce podgazowałem. I tu chyba brakuje śrubki. No i gaśnie. I muszę go tam podkręcić znowu. A tu nawet widać, jak się trzęsie wszystko. Albo bak. Tego nie było kiedyś. Ale kiedyś to było. Trzeba jeździć, obserwować, co się zrobi. A co najlepsze, chciałem mu nową świecę założyć. Objeździłem prawie wszystkie okoliczne sklepy motoryzacyjne i nie było takiej świecy. A tu mam świecę, która jest bardzo podobna. No tutaj napisy ma inne, ale to jest świeca od y, motorówki, od silnika zaburtowego. Ale nie da się zdjąć tego wariatora, tego hełmu. Tak jakby on był w ogóle na stałe zrobiony. Próbowałem tam kombinerkami, wimadło i w ogóle nie idzie. No to skorzystajmy z tego, że jest zagrzany, ciepły i się przejedźmy. Zresztą zobaczmy i tą świecę, jak ona wygląda. Wykręcam ją kluczem dziewiętnaście, bo typowa szesnastka nie pasuje. Trochę ją tak jakby smolił. Jakaś taka okopcona deko. Przerwa jest za mała, coś mi się wydaje. Zwiększyłem trochę tę przerwę z ciekawości, czy będzie jeździł. Jest jedna świeca, a dwieście pięćdziesiąt pojemności, jak w M Z-ce. Tylko teraz M Z-ka ile kosztuje? Ciężkie pieniądze. A co do czyszczenia gaźnika, to najpierw trzeba wiedzieć, jak go czyścić, bo może to już jest ta technika, że ultradźwiękami, jak te piły motorowe. No to palimy.
O! Panie, lepiej chodzi. Żebyście wiedzieli, że lepiej. Ale przecież jak to by się ta przerwa zmniejszyła? Przez co? Bo to mogło być tak, jak było dużo śniegu, dużo lodu w zimę, no cały czas jest zima, ale wtedy było minus dziesięć, to mówię, podriftuję sobie trochę. Ale akumulator był słaby i maszyna nie chciała zatrybić. No to później jak naładowałem, to nie chciała zapalić. To wyciągnąłem świecę, zacząłem ją czyścić szczotką drucianą, na gaz ją i wtedy mogła mi upaść. No teraz chodzi pięknie. Teraz się nie trzęsie to. To samo z bakiem. No idzie jak zły. O kurde. Jedną ręką źle się kieruje. Jarek lodołamacz. Wiedziałem, że tak będzie. Za gruby lód. Co ja teraz zrobię? Z czego się tak dymi? Dobra, i tak do wody wpadnę i tak. Ale może by buty chociaż się uratowało. O, o, o. Jak widzicie, nogi są tak jak trzeba. Motor się trzyma kołami po prostu, jest z tyłu tak wpadnięty, że utrzymuje równowagę, ale długo to nie potrwa. Spróbuję uratować buty. Hop! I operacja z drugim taka sama. Kurde! Ach, doleciał. A już skarpety, no to trudno. Oh, ale się zatygował. Oh.
Po buty przyjdę później. O, teraz gumowce założone, to można śmigać. Skoczymy na pole. Zobaczymy jak zboże. Robota się zanosi. Ciekawa. Zobaczcie, co się zawaliło. To drzewo, co tak wisiało. Dobrze, że nie jechałem w tym czasie. Kawał drzewa. Jak gruchnęło, to ile gałęzi nałamało. Wszystko suche, spróchniałe. Zmarznięty jestem, nie chce mi się teraz po piłę lecieć. Wiecie, oficjalnie i tak nie mogę tego zabrać. Także nie będzie z tego odcinka. Z rozpędu to by przejechał. Z góry. To tak. A pod górę to tak średnio. Chyba żeby czterdzieści na godzinę jechać. Mniej zmarznę, jak to sprzątnę, niż jak będę jechał gdzieś tam naokoło. Dobra, bo za dobrze jak będzie, to też niedobrze. Nie może być tak łatwo. O, się stopka poluzowała. A, przeszedłem! Tu nad górą, jako tako. A tu coś żółknie. Kurde, niedobrze.
Dobrze będzie. Tylko jeszcze pryskanie od miotły mnie czeka. Na drugi koniec nie jadę, bo za zimno innym razem. Ale powiem wam, cieszy, jak się poprawi samemu maszynę. No więc cóż, na dzisiaj to by było chyba na tyle, także trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć! Poszedł. Tu jeszcze tnę takie, z tego miał być kiedyś kran kamerowy, a teraz będzie ochroną, żeby gęsi nie wychodziły na podwórko. Co jest? No teraz sobie możecie uciekać. Nie dacie rady.